Jestem ojciec Pascal Garasoma z Konga. Chciałbym wam powiedzieć, że w moim kraju dzieci są bardzo radosne, ale też mają swoje problemy i kłopoty. Na przykład dzieci uciekające z domów rodzinnych z różnych powodów ubóstwa, sieroctwa, poszukiwania niezależności, poszukiwania przygód. Takie dzieci mieszkają i żyją na ulicach. Drugi problem – dzieci a edukacja. W moim kraju rodziny są wielu rodzeństw, rodzeństwami. Konsekwencją tego jest, że nie wszystkie dzieci chodzą do szkół. Rodzice wybierają najstarszego syna o najmądrzejszego. W ostatnich latach rząd otworzył bezpłatne szkoły podstawowe. Trzeci problem – dzieci a praca. Te dzieci nie chodzące do szkół pracują na plantacjach kawy, herbaty albo na kopalniach koltanu, diamentu, złota. Trudne warunki pracy. Nieletni pracują nawet dobę. Długotrwała praca przy wydobyciu kobaltu bez zabezpieczenia grozi śmiertelną chorobą płuc oraz chorobami skóry, niedożywienie. Czwarty problem – dzieci żołnierzy. Spotyka się te dzieci w armii rebeliantów na wschodzie kraju, gdzie jest wojna od dwudziestu pięciu lat. Te dzieci żołnierzy są odrzucone przez swoje rodziny. Inne O N G, czyli organizacje, starają się zaangażować na powrót tych dzieciów do ich rodzin. W tej sytuacji, jakie są potrzeby? Wsparcie duchowe i materialne. Bóg zapłać.